Przyjemniej jest mieć takiego pisarza, którego twórczość po prostu się lubi i kiedy nie wiadomo, po co sięgnąć, to zawsze ma się z tyłu głowy, że kolejna książka tego autora to jest dobry wybór i takim pisarzem dla mnie jest David Lodge i wracanie do kolejnych jego powieści jest wracaniem do znajomego stylu i humoru, ale jego opowieść jest zawsze nowa i niepowtarzalna. A co jak co, on umie zbudować historię i plecie ją z takich cieniutkich nitek codzienności. Jest to bardzo mocno zanurzone w rzeczywistości i jesteśmy też w głowach bohaterów. Jest to satysfakcjonujące doświadczenie, mimo że fabuła nie jest jakoś wybitnie skomplikowana. Tylko Lodge potrafi z takim wywdziękiem dać poczucie czytelnikowi, że w życiu jednocześnie nic nie ma sensu, jak i wszystko ma sens. Lodge jest trochę podobny do Houellebecqa i zwłaszcza mam tu na myśli jego książkę Terapia. Bohaterami jego książek są zazwyczaj mężczyźni w średnim wieku, raczej zarabiający powyżej średniej, z problemami egzystencjalnymi, którzy czują się jakoś zagubieni. Na przykład bohaterem Możliwości Wyspy Houellebecqa jest komik piszący kontrowersyjne skecze, a bohaterem Terapii jest autor popularnego sitcomu. Houellebecq jest dużo mroczniejszy, ale pisze też dużo więcej o wielkiej miłości, a Lodge'a interesują bardziej romanse i ich dynamika. W ich powieściach seks zajmuje dużo miejsca i ma chyba odbijać, jak w soczewce, problemy współczesnego Zachodu i jest traktowany dość instrumentalnie. Oboje raczej naśmiewają się z osiągnięć cywilizacji, ale co ciekawe, tutaj chyba Lodge wyrasta na większego na przykład krytyka fanatyzmu religijnego. No bo na przykład w Serotoninie mamy to zakończenie, które tak nie wiadomo gdzie ustawia do końca Houellebecqa, który chyba tęskni za religią. Oboje zajmują się zawodowo beznadzieją. Zainteresowani są głównie sensem istnienia, śmiercią, samotnością, a formą ich książek bywa często pamiętnik. Houellebecq upycha w swoich książkach więcej polityki, te wątki się bardzo rozgałęziają i jest tam bogato i różnorodnie. Lodge jest prostszy i lżejsze jest to tu i teraz i ono należy do głównego bohatera, a nie do całego świata z jego zaduchem. Bohater Platformy Houellebecqa twierdzi, że w życiu może spotkać nas wszystko, Przede wszystkim zaś nic. U Lodge'a dzieje się dużo, wiele to znaczy, a wszystko razem nic. Są to opowieści gorzko-lekkie, oczyszczające, to co bardzo ważne, są też świetną rozrywką. Moją przygodę od Lodge'a zaczęłam od Kinomanów i to jest taki przegląd, takie muzeum różnych postaci. Naprawdę, to jest najdziwniejszy zestaw bohaterów, jaki w ogóle poznałam. I są tu też takie odpryski ich surrealistycznych przygód. Jest to książka gęsta i chyba najbardziej literacka ze wszystkich książek Lodge'a, które do tej pory przeczytałam. Z kolei właśnie terapia to jest taka bardziej refleksyjna podróż. Oswoiłam jej Kierkegaarda, który tam po prostu się pojawia, no, towarzyszy temu bohaterowi po prostu. I on tak wkradł się niepostrzeżenie w moje życie i jakoś jest mi bardziej znany dzięki tej książce. Ale jest właśnie trudna pod względem jakiegoś takiego egzystencjalnego ciężaru i zagubienia tego bohatera. Co jeszcze łączy Lodge'a z Houellebecqiem, zwłaszcza terapię chyba właśnie z serotoniną, to, że bohaterowie wracają do swoich dawnych miłości. I być może właśnie też ta nostalgia za jakąś formą duchowości jest tu obecna. W Skazanych na ciszę jest dużo zabawy słowami i takich komediowych sytuacji. W końcu bohaterem jest głuchnący lingwista. Zmaga się on ze swoim starzeniem, z odchodzeniem ojca i jest to bolesna książka zahaczająca o najtrudniejsze dylematy. Warto wspomnieć, że właśnie w tym czasie Lodge się zmagał z postępującą głuchotą, więc jest to jakoś też powieść autobiograficzna i tym może też cięższa. Jest tu też polski akcent historyczny w tej powieści.
Gorzkie prawdy połyka się za jednym zamachem, bo nie dość, że jest to krótkie, to jeszcze akcja płynie bardzo wartko. To jest Lodge w pigułce. Zabawny, ironiczny, ale też refleksyjny i czuły. Jest to przeróbka sztuki teatralnej, więc dość łatwo sobie wyobrazić, jaki tam jest klimat. Czwórka bohaterów w domku na wsi odtancowuje przedziwną choreografię. Jak zwykle bohaterowie są targani podmuchami losu, nad którymi nie są w stanie zapanować. Lodge lubi też pobawić się taką telenowelą w swoich powieściach. I tutaj czuć tego posmak. Intryga jest tu odmieniana przez wszystkie przypadki, sekrety są wyciągane na światło dzienne, a wszystko to jest posypane szczyptą kontrowersji. Cieszy to, że jeszcze mam ileś jego książek do przeczytania i że to się nie kończy, że <laughs> jego twórczość jest taka bogata. No i polecam sprawdzić, czy dla Was też nie byłby to pisarz, z którym po prostu się zaprzyjaźnicie, a dobrze mieć takich przyjaciół.